Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy podjęli się dzisiaj zmagań na tej trasie biegaczo, można powiedzieć, rowerowej, biegowo-rowerowej, żeby dobrze odmieniać, na trasie biegowo-rowerowej. I pozwolicie Państwo, że ja również podziękowania dla klubu biegacza VMAX Adamów i na ręce pana prezesa, inicjatora tego wydarzenia, Pawła Mącikowskiego. Pawle, serdecznie dziękujemy. Bardzo, bardzo, bardzo proszę. Natomiast cieszę się, że udało się, że pogoda dopisała i że udało nam się w ten sposób również poniekąd uczcić pamięć naszego bohatera, generała Franciszka Kleeberga i jego żołnierzy z Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie w duatlonie po raz czwarty, wcześniej w międzywojewódzkich biegach jego pamięci już po raz 32. No i dzisiaj myślę, że również w doskonałej formie taka okazja udało się również uczcić tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, także tysiąclecie Królestwa Polskiego. Taka dodatkowa okazja. Przejdźmy do bohaterów dzisiejszych wydarzeń. Nie tych z kart historii, ale tych współczesnych, dzisiejszych. Zapraszamy serdecznie, Pawle, oddaję głos.